Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, ja sobie stanąłem sobie na takiej strefie wczoraj. Nie szło znaleźć miejsca. E, a jest dzisiaj sobota, jest dzisiaj sobota, bo wyjechałem w czwarteczek. Sorry, że tak nagrywam od... Ale wiecie, no takie vlogi są też fajne. E, no i co wam pokażę, bo mówię, włączę już kamerę. E, bo po prostu jestem rozwalony, nie? Znaczy pewnym gościem, który tutaj stanął busem. A że se stanął, niech sobie stoi, tylko zaraz wam pokażę, o co chodzi. Eee, za mną jest tyle miejsca, tak? Bo ja wczoraj cofałem, zostawiłem sobie kawałek miejsca, żeby w razie czego wyjechał, wyjechało to auto, no ale nie, nie, nie ma potrzeby, nie jedzie, tak? Jestem ogólnie po obchodzie auta, także jakieś pięć minut, dziesięć minut temu przyjechał bus, mówię, a gdzieś tam słyszałem, że podjeżdża, nie? Zobaczcie, jak on kurwa stanął. Wierzcie mi, to jest bardzo blisko. A co jest najlepsze? Śpi, dobra, niech śpi, ja tam nie chodzi mi o to, broń Boże. Bo każdy ma prawo odpocząć, bo jest zmęczony, wiem jak to jest. Zobaczcie tu, tu ma miejsce. Tu miał miejsce, żeby stanąć. Tu. Tu nie stoją samochody, żeby wyjechać. Tu stoją samochody do wyjazdu, a on stoi i zastawił te samochody wszystkie. Jakby potrzebował się rozładować czy coś, to by mi zapukał, tak? Także zobaczcie asa. Stanął dosłownie trzydzieści centymetrów. Tam są jeszcze miejsca. trzydzieści centymetrów przed moją ciężarówką i będę musiał go budzić. Dobra, idę go grzecznie poprosić. Halo kolega. Ich muss fahren, okay? It's good. Das ist good, ja? Drei Meter, okay?
Kein Problem.
O, alles gut, danke. No, tak jak widzieliście, kolega ewidentnie e, zmęczony, nie mógł się obudzić i tak dalej. O czapkę mnie nie pytajcie, bo czapka została do prania w domu, <laughs> także się nie wyprała. Pralka nie wyprała jeszcze. No i ten, yy, no światło jak światło, wiadomo, to jest, aha, jest godzina, słuchajcie, trzecia trzydzieści pięć. No a co do kolegi, słuchajcie, sam tak miałem nieraz, że gdzieś stanąłem, jak pracowałem na busie, bo to był busik, akurat to była blaszka, ale ja, ja pracowałem na tym, na tej szmatce takiej, no to nieraz gdzieś się stanęło, myślałem, że stoję dobrze, tak, patrzałem, okej, no to wszystko ten, a podjeżdżała ciężarówka i mi trąbi klient, no i nie wiem, druga rano, pierwsza rano i trzeba było odpalać i nie ma, nie, dobrze, tam tacha nie było. To się przestawiało, no bo no co, no, także ja rozumiem kierowcę, Kolegę tam, wiecie, się z niego nie śmieję, żeby nie było, że ja tutaj się, bo ja nie jestem z tego typu ludzi, bo yy, wiem, jaka to jest praca i, i to nie jest tak prosto, łatwo. Tu trzeba wszędzie po prostu myśleć, bo źle staniecie taką ciężarówką i wypad, tak? No nie można sobie stawać byle gdzie. No tu busem akurat, no to on tam tacha nie ma. Ale był zmęczony cholernie, on dziesięć minut temu przyjechał, ja mówię, a może za rozładunkiem pewno może czeka, kiedy ja się ruszę. Ja patrzę, a koleś śpi, nie? Bo miałem pozasłaniane te firanki. Mówię, ja śpi, no to mówię, dobra, no to odpaliłem tego, mówię, może się obudzi, nie? Nie będę też go, no a podszedłem, to saszetka z pieniędzmi jakaś, czy z dokumentami przy sobie i no tak widzicie, też to życie wygląda nieraz. I to nie chodzi, że na busie tam może ma gorzej czy coś, bo nie ma tacha. Oczywiście, że z tachem bywa lepiej o wiele pracować, bo jest to przede wszystkim praca e, przepis, z przepisami, tak, przepisowo pracujemy tutaj na ciężarówce. A tutaj no już na tych busach to jest różnie, także podejrzewam, że koleś ma tyle kilometrów w pompie, że, że jest po prostu wyczerpała mu się bateria, nie? No dobra, ale to już, nie, to już na marginesie. Seba, o, pokażę wam później co tu jest, widzicie, plakieteczka taka, ale pokażę wam co jeszcze, jakieś zakupy w ciągu dnia. Dzisiaj zrobimy takiego vloga. Ja ruszam, słuchajcie, na Francję, do celu, znaczy ogólnie to mamy do celu za siedemset pięćdziesiąt, ale to jest na poniedziałek, mamy dzisiaj sobotę, także dzisiaj dygniemy, zrobimy sobie długą pauzę i jakiś trening też musi wlecieć, bo generalnie troszkę jestem, no, po jakiejś tam gorączce, miałem jakąś tam gorączkę w domu, ale to jakoś tam przeszło, ruszyłem w trasę, oczywiście, oczywiście czując się dobrze, będąc u lekarza i tak dalej, jakieś leki, ale generalnie nie mam żadnej choroby, także co, e, jedziemy. No dobra, słuchajcie, jedziemy, jedziemy, moi drodzy. To była taka strefa, powiem wam, nie było wczoraj miejsca, to był piątek, ale tu żem gnał, znaczy gnał, no, kręciłem się tu, żeby coś znaleźć, bo to nie jest takie proste, nie? No jest, że wjeżdżasz na parking i masz miejsce, nie? No ja są te miejsca, ale tu kręciłem i tak, tu najlepsze, no tu się staje na lewej, tak? Tak w Niemczech są takie oznaczenia, no wiadomo, jakiś tam porządeczek tu jest. Akurat tutaj, mówię, w tym miasteczku, no ale po prawej nie wolno, tak? No i tak sobie <laughs> jadę, patrzę z daleka, stoi autokar, nie? Stoi autokar, słuchajcie, no i czas się kończy, autokar se stoje, stoi, tam kierowca sobie kawkę pije w środku. Ja tu przejechać nie mogę. O, już go postawił po lewej, patrzcie, to jest ten autokar. Stał tutaj, bo pewno z ludźmi, albo na kawkę sobie przyjechał. No także widzicie, te, <clears throat> to jest takie właśnie, to jest to, że ktoś nie myśli, nie? Wy, wy macie przerąbane, czas wam się kończy, wkurzacie się. I coś powie się nie wkurzać, no, no jak tu się nie wkurzać, wiecie, na głupotę, nie? Także jakiś, no taki nie, nie, niezbyt ogarnięty, nie, nie ogar, jak ja to mówię na takich, e, bo można było stanąć gdzie indziej i tak dalej. E, stanął na zakazie praktycznie, problem stworzył mi, mi się czas kończył, mnie to wkurza. E, nie poszedłem do tego hotelu, żeby mi przestawiał, tylko po prostu jakoś to ominąłem wszystko.
Eee, I ten, no i takie, takie mamy, widzicie, no i takie tutaj mamy w tym zawodzie nieraz po prostu <laughs> ktoś powie, o to tam nic się, no, no nic, tak, ale jakbym go, jakbym go obtarł, bym go za, zahaczył, to ja mam, wiecie co, nie? No. Nikt by mnie tu z kwiatkami nie witał, tylko było, no kierowca ciężarówki jeździć nie umie, bo mnie obtarł, nie? Albo coś tego, także wiecie, no musimy kuźwa naprawdę uważać, bo potem my, my pozostajemy po dupie za wszystko. Nikt inny, no bo my to prowadzimy i to jest logiczne oczywiście, ale, ale nieraz te sytuacje, te sytuacje, powiem wam, które są gdzieś tam jakieś obtarcia czy coś, gdzieś tam słyszę, to, to nie są konieczne z winy kierowcy ciężarówki, tylko po prostu jakiś baran <clears throat> postawi źle samochód, nie pomyśli, po prostu nie pomyśli, że ktoś inny może, może jechać ciężarówka, że coś, e, czy inna jakaś osobówka i wiecie, i potem, a potem yy, przecież to nie moja wina, proszę panie władzo. <clears throat> Tak, oglądałem taki program, e, ten, ten drogów, stop drogówka, czy jakoś tak, jak tam miałem czas kiedyś, jak nie miałem dzieci, e, to oglądałem taki program, tam były też akcje, nie no przecież on ten, no gdzie, no przecież on dobrze jeździ, nie no panie władzo, my tu jechaliśmy sześćdziesiąt, to coś tam suszareczka nie pokazuje jak trzeba. I wiecie, takie tematy, że no ewidentnie z wina, no kurde, gościa, albo tam zastaw, zostawiła babka jakiś wjazd. Ale nie, ona tylko na chwilę tutaj, ona na chwilę tutaj, wiecie, nie, a nie było jej godziny, nie? <laughs> Takie no akcje różne były w tym programie, nie wiem, czy oglądaliście. No i się naśmiałem zawsze, mówię, kurde, no weź, weź się, kurde, kobito, e, weź się przyznaj, e, a nie tam, kurde, czy tam gościu, nie tam, czy coś. Zrobiłeś coś, no dobra, no i tyle, no, ja mówię. Dzieci kłamią, mężczyźni przyznają się do, potrafią przyznać się do winy, tak? No bo rzeczą normalną jest, że będziemy popełniać błędy, czy to kurde w tym zawodzie, czy w ogóle w czymkolwiek. Także dobra, my sobie tu na prawą dajemy, bo to jest wężeczka i lecimy. I wjechaliśmy do Francji, słuchajcie, oczywiście stanąłem, wcześniej stanąłem, bo trzeba było wpisać kraj rozpoczęcia, no bo wiadomo, znowu są jakieś przepisy powymyślane. Dla tych, co nie jeżdżą oczywiście. Nie wpiszecie, zatrzymają was, macie mandat. Miałem za to, że kuźwa, żeście nie wpisali F, bo tak się rozpoczyna tachografię. E, taki przepis, no. Kto wymyśla te przepisy, to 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 nie wiem, kto to wymyśla, na pewno tego kierowcy nie wymyślają tych przepisów, to wam mówię od razu. Eee, ale to tak na marginesie, także co, no za chwilę jakaś pauzunia, jakaś kawunia. E, tak widzicie, we Francji słonecznie, pięknie słonecznie, bezdeszczowo. No dobra, dobra, widać jak jest, tak? Jak to u mnie, cała prawda całą dobę, no co wam będę tu kit wciskał, jeżeli jest słońce, jak jest ciemno. Dobra, także na razie mówię, taki vlog, wiecie, z, z, ciąg, z, ciąg, z całego dnia, czy z całego dnia może nie, zobaczymy jak to tam wyjdzie. Żeby to było, wiecie, nie za długie, a fajne, żeby też mi tu przeszło na internetach, na tej mojej karcie. Eee, a co to... Pokażę wam, jakie zakupy zrobiłem na Krzywej. Może nie wszystkie, bo to nie chodzi o chwalenie, tylko pokażę wam, jakie fajne rzeczy kupiłem. Wydaje mi się, że, że są dosyć fajne. Co tam dokupiłem. Eee, po pauzie praktycznie chciałem szklankę umyć, ale wody nie mają, także co widzicie, osiem stopni jak w krótkim rękawku, ale to u mnie jest standard. Także co, ruszamy, ruszamy, no jesteśmy w tej Francji i co, no ruszamy dalej. Może się zatrzymam na Le Mans, zobaczymy, bo po drodze tam mam, także no, to co by, co by było na tyle, to by było na tyle teraz, na tą chwilę. Zapraszam do dalszej części odcinka. No więc moje dro- moi drodzy, zobaczcie, jakie fajne widoczki. To jest raz, dwa, jak widać jest już przyjaśnienie, czyli robi się fajny dzionek. E, mam nadzieję, że bezdeszczowy, bo człowiek gdzieś tam by chciał wyjść. Zobaczymy. No myślę, że dzisiaj dolecę w okolice firmy albo na firmę, nie wiem. Byłem tam, muszę sprawdzić w ogóle po nazwie, kojarzę tylko jak to tam wygląda z miejscówką, czy jest bezpiecznie, czy, e, czy jest okolica jakaś fajna. Jak nie, to po drodze mam, po drodze mam Le Mans. E, także no może tam gdzieś się zahaczę. Byłem kiedyś tam na tym torze busem, bo tam miałem dostawę towaru mm, gdzieś tam na jakiś magazyn na tym torze, także tor robi mega wrażenie. Akurat nic się nie, nie ścigało, to wiecie, nie? To kurde sobie nie popatrzałem, ale jest, jest, jest. Powiem wam, że tor jest no ekstra. Jak ktoś był, no to wie, o czym mówię. E, także udało mi się za, za busiarza, rozumiecie, takie załapać fajne miejscówki. Dużo tego było, ale no nie nagrywałem wtedy. E, no i co, no lecimy, lecimy. No i co, moi drodzy, jeżeli chodzi o sytuację, jesteśmy przed Paryżem, no nie, może przed Paryżem, ale w stronę Paryża lecimy, e, czyli to jest N cztery. Przypomniało mi się tutaj, jak często właśnie, jak pracowałem jako kierowca busa, to często Paryż, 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 cały czas cisnąłem ten Paryż, żeśmy cisnęli tutaj ze spedycją. E, no i więcej po Paryżu jeździłem niż w, po tym mieście, w którym, gdzie tam mieszkałem, nie?
No i proszę bardzo, cztery pasy. Mogą być? Mogą. Czyli witamy w transporcie międzynarodowym. O, słuchajcie, wreszcie stanąłem. E, ponad dziewięć godzin jazdy, także na spokojnie, dużo odjechane. sto kilometrów sobie zostawiam na poniedziałek. E, no, trzeba sprawdzić, jak się stanęło też. Pyk. Nie wiem, z czego ta plama, ale to nie moja. No, także słuchajcie, e, jeszcze wam pokażę, jakie zakupy zrobiłem. E, o, to, o czym wcześniej mówiłem, także pokażę wam jeszcze, jakie zakupy zrobiłem i, i będziemy chyba kończyć ten odcinek, co? Dzisiaj sobotni. Eee, o. No to słuchajcie, moi drodzy, oto właśnie te cacka. Dwa cacka, słuchajcie. <laughs> Coś na wzór Taliba. Oczywiście Bastian musi mieć, musi, nie ma opcji, żeby nie miał. Eee, chociaż jeszcze, e, jeszcze nie wie, ale się dowie, że ma taką tabliczkę. To jest srebrne, wiadomo, to jest tutaj żółte, tak jak było. E, u Taliba, Taliba mam oczywiście, Seba, no czyli wiadomo, Seba, widzieliście, zmiana niku była. E, także, no Seba, będę woził Seba. Tu będę miał Bastiana. Zmiana niku, czyli też i tutaj zmiana, wiadomo, na ciężarówce, tak? Ale oczywiście Talib zostaje. Talib zostaje, Taliba sobie tutaj nad łóżkiem. A tak, wiecie, na razie tutaj będzie sobie, a niech sobie będzie Talib. Także Talib zostaje oczywiście. Talibem będę całe życie, tego nie zmienię. <laughs> Nie wypieram się tego, ale oczywiście na imię mam Seba, także e, miałem pisać jeszcze Sebastian, nie, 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 Se, Se, Sebastian nie, Seba. Naprawdę Seba to jest Seba, a tutaj dla Bastusia, kochanego synusia, o, z taką samą ciężaróweczką jak tata. E, no i co, zakończę ten Zakończę ten odcinek, moi drodzy, jestem zmęczony, powiem wam szczerze, od, od drugiej nie spałem. O trzeciej trzydzieści ruszałem, także należy się teraz odpoczynek. Oczywiście długa pauza do poniedziałku. I co, pozdrawiam was, zapraszam was serdecznie oczywiście na kolejny odcineczek. Może zrobię jakiś z niedzieli, może trening, zobaczymy. Czy trening zrobię na pewno jutro. E, może nagram ten trening, bo ktoś mnie z was prosił o, o trening. Także jest fajnie chłodno, jak najbardziej będziemy trenować, sprzęt jest wzięty, także myślę, że jutro jeszcze coś będzie nagrane. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie przez internecik, to będziemy e, działali e, na YouTubach. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję i pamiętajcie, i, <laughs> znaczy pamiętajcie, i moje, moje pożegnanie oczywiście to jest zawsze, widzicie, zmęczenie. E, to jest, e, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się bezpiecznie, także wszystkiego dobrego.